Heja, tu Vanessa i będę się malować tutaj tymi pisakami, a więc muszę polosować. Boże, to waży kilogramy. Ale tak, pamiętacie, jakie rysunki ostatnio malowałam? Jak nie, to powróćcie i luknijcie jeszcze raz. Spaghetti na krótko wam pokażę, ale i tak macie tam wrócić. Potworki, z potworów jest była potwora oczywiście. I oto tego pięknego lisa z polskich lasów. Tak. A więc nie wiadomo, co dzisiaj będę malować, rysować, jak to tam nazywa kto. A więc musimy wymieszać. O nie. A więc raz, dwa, trzy. O! Ta karteczka wypadła. Taka zasada teraz mam, że jak mi jakaś karteczka wypadnie, to to maluję. Wiecie, kogo będę malować? Shreka. To po prostu niemożliwe. Shreka. Dobra, ale nie będziecie mogli się ze mnie śmiać, bo on mi wyjdzie bardzo ładnie. Shreka akurat oglądałam chyba 20 razy tą samą jedną część. Ja cię kręcę, ja tak lubię tę bajkę. A więc dobrze. Lukam na zdjęcia i już maluję.
Jestem już gotowa, mam tu Shreka, mam karteczkę i mam pisaczki. A więc do dzieła. Ustawiam kamerę i maluję oto takiego Shreczulka.
A więc tak, mam tutaj kamerę ustawioną. Mam nadzieję, że dobrze będziecie mnie widzieć. A więc tak, będę malować. Okej. A więc zaczynamy tak. Tu mamy jego ręce. Na razie muszę trochę poszkicować. A potem będę malować pisaczkami. Jak myślicie, nie jest łatwe takie malowanie, dlatego, a nie szkicowanie oczywiście. Zaczęłam już malować tam kawałek. Dobrze. Trochę śmiesznie to wygląda. I ciężko się maluje, bo jak wiecie, Shrek jest duży. A malowanie jego buzi jest bardzo śmieszne. Shrek był moją ulubioną bajką. Szczególnie zawsze się śmiałam z tych ich dzieci. Dobrze, patrzcie, mam już taki śmieszny bardzo szkic. Ma już tu swoje te uszy takie, to zaraz oczy, buzia, nos i będziemy malować go pisakami. A więc minutka. No, nie powiecie mi, że jest brzydko, prawda? Nie no, no szkice nie wyglądają tak oczywiście pięknie, ale niedługo lukniecie, że to będzie po prostu perfekt. Normalnie to będzie perfekt.
Tutaj będzie jego takie brwi, oczy. Tutaj. Dobra. Teraz tak, on ma taki duży nohal. Pamiętajcie, zawsze jest warto oglądać Shreka jeszcze raz. Jak nie macie czego oglądać, zamiast oglądać jakichś nudnych filmów albo coś, oglądajcie Shreka. To jest po prostu najlepszy sposób. Ja Shreka oglądałam już chyba 20 razy. I wszystkie części. A osioł jest bardzo śmieszny. A więc teraz oczko tu domalujemy. Pyk, pyk. No nie powiecie mi, że brzydki. No po prostu jest piękny. Tu jest piękna buzia. Tu zaraz sweter będzie miał do końca. Tu już ma takie, jak ma to ze skóry. Dlatego ma takie, wiecie, dziury, takie różne. A więc malujemy dalej. No już nie będę was zanudzać, więc pokażę wam, jak już będę miała wszędzie takie kropeczki tu zrobione.
I jak myślicie, jak mi wyszedł? To jest moje dzieło. Ja teraz będę po prostu malować pisaczkami. No i zobaczymy, jak mi wyjdzie. A, wiecie, o czym zapomniałam? Jeszcze o pazurach. Musimy tutaj domalować pazury Shreka. I tu tak samo. No to działamy. Zaczynamy od brązowego, czyli najpierw chcę mu zrobić tutaj kawałek spodenków, tu na dole. Dobrze, a więc robimy pyk i malujemy. Ciekawe, jak mi wyjdzie. No a więc lecimy druga noga. I zaraz nogi będą skończone. Dobra, jest git. I teraz musimy namalować mu płaszcz. A więc startujemy. Zacznę od tego tu sznurka, żeby cienki. I zaczynamy. Stąd aż dotąd.
Powiem wam, ładnie te pisaczki maluję. Na początku tak się zastanawiałam, czy je wziąć, czy nie. Jak wiecie, nie są one tanie. Miałam już dużo bardzo pisaków, ale lecz te były moim marzeniem. I od razu <laughs> kupiłam aż 168 sztuk, bo tak mi się spodobało. A więc właśnie teraz musimy malować mu sweterek. Więc bierzemy kolor 90... 96. O, musimy otwierać i robić po kropeczce. Trochę to zajmie, dlatego nie chcę Was przynudzać.
Jeśli spodoba Ci się ten piękny Shrek, będziesz mógł kupić mi kawkę. Wchodzisz w opis, wchodzisz w link Buy Coffee i kupujesz mi kawkę. To jest bardzo proste. A ja będę się bardzo z tego cieszyć. Popatrzcie, już mamy prawie końcówkę. Hop, hop, drugi hop. I tak szybko to leci. I leci jak bomba. Wiecie, ten sweter tego Shreka nie jest taki idealny, dlatego tak trzeba tak kropka, nie może być idealna. Chyba by nie była normalna, gdyby robiłam tą kropkę taką idealną, niby coś tam wyszło jak jakiś, nie wiem. Przecież to jest Shrek z bagna, a nie Shrek z wioski. Znaczy, z wioski on jest, ale nie Shrek z miasta. Po prostu gdyby nie oglądaliście Shreka, ja by tego po prostu nie zrozumiała. Bo jak można nie oglądać go? Dla mnie Shrek to jest połowa mojego życia. Pyk. Teraz tak, wszędzie tak musimy zrobić, gdzie widać białe, tak zamalować to. Jestem ciekawa, czy mnie subskrybujecie. Bo jeśli nie, to natychmiast powinniście biegnąć. No nie może nie biegnąć, bo to tylko wychodzisz i subskrybujesz. Można subskrybować. I najlepiej też nacisnąć dzwoneczek, żeby być cały czas na bieżąco. No i patrzcie, jak to śmiga. Po prostu idzie jak, nie wiem, może jeszcze zdołam namalować tutaj osiołka? Nie wiem, może? Pomyślę nad tym.
Ale żeby namalować osiołka, musicie subskrybować i lajkować. A także mi tutaj nacisnąć dzwoneczek. No popatrzcie, jedna strona git, a zaraz w sekundę będzie zrobiona druga strona. A wiecie jak? O właśnie tak. Gotowa jest już cała kurteczka Shreka. No i popatrzcie, no po prostu już wygląda to idealnie. Oj, przepraszam. No, po prostu pięknie. A wiecie co? Mam do was pytanie. Bo bardzo bym chciała i bardzo jestem ciekawa, czy dacie radę dobić 2000 subskrybentów aż do 1 kwietnia tego oczywiście roku. I wtedy, jak dacie radę tam dobić, to oczywiście będzie jakaś niespodzianka, a niespodzianki dowiecie się wtedy, kiedy dam radę dobić 2000 subskrybentów do 1 stycznia. Mam nadzieję, że dacie radę, bo chyba chcecie zobaczyć niespodziankę, co? Ja myślę, że tak. No dobra, a co my teraz to musimy zrobić? Gdzie teraz myślę, że musimy zrobić pasek. Pasek panu Shreku. Oj, przepraszam, znowuż. Ta kamera po prostu mi trochę czasami nie działa. Robimy pasek panu Shrekowi. No i popatrzcie, mamy już cały kolor. Mamy wszystkie kolory już zrobione, a więc tylko teraz namalować go no, twarz, rączki, bluzkę i będzie gotowe. A więc chwilunia, sweter będzie pomalowany i Wam pokażę. Domalowałam tu osiołka, trochę słabo mi wyszedł, ale poprawi się, jak go namaluję. Więc tak, teraz malujemy Shreka ręce, Shreka buzię, a wtedy bierzemy się za osiołka. A więc startujemy. Okej, kolor Shreka. On ma taki zielonkawy tą buzię, więc to damy 48. Szukamy 48, mamy taki kolor, przepraszam, taki kolorek, a więc robimy. Pyk. Tutaj została buźka.
Potem będziemy musieli ciemniejszym, zielonym tutaj poprawić. Jestem ciekawa, czy ktoś z Was jeszcze malował Shreka. Bo jeśli się śmiejecie, jak go namalowałam, to spróbujcie sami go namalować i się zdziwicie. Chyba że ktoś ma 10 lat zdolności, no to wtedy zrozumiem. <laughs> A ja maluję tymi oto pisakami dopiero od 3 tygodni? Raczej tak. Od 3 tygodni. A więc mamy już buźkę gotową. Robimy oczka, brwi i pisaczki. I Shrek będzie gotowy, nie pisaczki. <laughs> A więc dobra, buźka jego będzie robiona kolorem 16. Sekunda, muszę go znaleźć. Mam. Otwieranie. Dobrze. Zrobione. No, trochę słabo wygląda, wiem, ale buzię jeszcze nie umiem do końca malować. Ale czekajcie, oczka Shreka wyglądają, mają takie ciemne, czyli musimy po prostu, to jest białe. Możemy ołóweczkiem zrobić tak. Albo nie, dobra. Zróbmy ciemną kropkę. Pyk, pyk. I dookoła po prostu takim brąz jakimś. 96. I dookoła takim brązem. I to wtedy zrobimy. Zapomniałam przecież jeszcze o rękach ich. Czyli bierzemy znowu 48 i rączki maluję. Hopsa. Hop, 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 hop. Jakby się patrzyliście tak i nie widzieliście piątego palca u Shreka, to tutaj jest. Tu tak bokiem, tak. Trochę słabo widać. Dobra. 47. Mam 47. I malujemy im. Cyk, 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 cyk. Hop, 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 hop. Oczywiście Shrek jeszcze nie jest do końca gotowy, bo znowu o czymś zapomniałam. Po prostu czasami pamięć nie jest do końca dobra. <laughs> Czasami się o czymś zapomina. Jeszcze myślałam, że domaluję to tak, bo to był taki bardziej lepszy kolor. Dobra, no i popatrzcie, Shrek gotowy, ale jeszcze nie ma gotowego osioła. No więc osioł zaraz idzie w ruch. I tylko dajcie mi sekundę. Malować osiołka.
Dobrze. To mamy malowane. Teraz ciemną grzywę jego. Pyk, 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 pyk. Dobra. Chowamy. Teraz muszą być jego zęby. Bierzemy kolor. Oczywiście nie całkiem biały. Psa, zęby zrobione. Ale w środku buźce musimy zrobić 27. Taki oto kolorek. Taki to kolor. I musimy go namalować w środku jego buzi. Namalowane. I teraz tak. Oczy ma takie same jak miał Shrek. Takie całkiem dużo podobne. Pyk, pyk. Teraz bierzemy po prostu brązowy. 95 weźmy. 95 jest bardzo ciemnym kolorkiem. Dobra. I teraz tak. Czekajcie, jaki to mamy kolor. Tu mamy CG6. CG6 jest taki w miarę kolorem. Bo musi być nos, nie? A jak ma być nos, to musi być taki prawdziwym nochem. A więc jak mamy już taki nos, teraz musimy wziąć tylko B, G, jaki BG? BG3. BG3 będzie idealnie. A tutaj... Oj, przepraszam. I tylko teraz go całego pomalować i będzie gotowy osioł z Shrekiem. A jaki kolor będzie miał osioł? Kolor osiołka ma taki kolorek. Kolor osiołka będzie to CG3. O, to na razie taki kolorek ma. Proszę. Hopa. O, popatrzcie. I ostatnie ryski osioła ze Shrekiem. I Shrek z osiołem jest gotowy i mogą iść w swoją podróż. Już Wam zaraz pokażę, jak to dokładnie wygląda.
Taki jest efekt końcowy. Napiszcie w komentarzu, czy Wam się podoba, czy nie. A ja już kończę.
A więc pa pa, subskrybujcie i lajkujcie.